Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w zapowiedzi ostatniego meczu Wisły Kraków w tej rundzie jesiennej. Oczywiście chodzi mi to o mecze rozgrywane na własnym stadionie, czyli na R22, a naszym rywalem będzie Górnik Łęczna, zespół, który no, były ekstraklasowicz, nie jeden raz tam był, no i nie jeden raz też był w pierwszej lidze, więc tutaj no, nie jest to dla nich nowość, na pewno to doświadczenie jest po ich stronie, ale faworytem myślę tego spotkania jest Wisła Kraków, napędzona tym ostatnim zwycięstwem, ale również też trzeba sobie jasno powiedzieć, mamy trochę lepszą kadrę na papierze niż to jakby można było tak trochę tak no, zaglądnąć w papiery zawodników Łęcznej, to tam jednak te nazwiska są mniej ciekawe. Nie mówię, że są nieciekawe, ale faktycznie no, tych piłkarzy wiele jakościowych nie ma. Nie to, że w Wiśle jest jakoś bardzo dużo, ale myślę, że tutaj mamy delikatną przewagę. No i przede wszystkim punktowo lepiej wypadamy. Górnik Łęczna ma punktów 15, Wisła Kraków ma punktów 23, więc to nie jest mecz za 6 punktów, ale jest to mecz bardzo ważny, by podtrzymać tą dobrą serię bez przegranych i żeby zwyciężać, by piąć się w tabeli, bo o to też nam jak najbardziej chodzi. Na pewno też mecz bardzo mylący, właśnie ze względu na to, że Wisła jest tutaj, no dawno nie było takiej sytuacji, żeby Wisła była takim, no nie chcę powiedzieć murowanym, ale trochę tak sobie myślę, takim murowanym kandydatem do zwycięstwa w tym meczu, takim po prostu naturalnym faworytem, a nie na zasadzie jakiejś takiej naszego życzenia, tak, w takim aspekcie. Także tutaj na pewno szanse Wisły Kraków są duże, ale też, no mówię, no ważne, żeby tutaj mentalnie bardzo dobrze podejść do tego spotkania i to według mnie będzie klucz. To oczywiście te kwestie stricte piłkarskie też będą miały znaczenie, ale jakby w mojej ocenie tutaj mental musi jak najbardziej zagrać u piłkarzy Wisły, bo tutaj może być mecz trudny, może być mecz wyrównany. Ważne, by walczyć do końca, żeby tej werwy nie zabrakło. Jeśli chodzi o zespół tutaj Górnika Łęczna, nie ma tam wielu, jak powiedziałem, wielu piłkarzy, nie wiem, mega jakościowych, ale jest paru piłkarzy, o których można wspomnieć jak najbardziej. Jest nim na przykład Damian Zbozień, kiedyś zawodnik Arki Gdynia, Zagłębia Lubin, teraz zawodnik Górnika Łęczna. No ciekawy, w swoim takim prime potrafił grać dobrze i był taką wyróżniającą się postacią. Hubert Sobolec, no nie muszę go przedstawiać, nasz zawodnik wypożyczony No, u nas się nie za bardzo sprawdził, być może tutaj, z tego co wiem, to tam też nie za bardzo się sprawdza, ale no powiedzmy, że jest to piłkarz, który jest jakąś tam naszą inwestycją, więc trzymamy za niego kciuki. Mamy Gostomskiego na bramce, mamy paru obcokrajowców, jak Deamo, kiedyś zawodnik Stali Mielec. Mamy takich zawodników jak Ruben Lobato, Serhii Krykun. No jest paru takich piłkarzy również z tego pokolenia, z tego, że tak powiem, zaciągu. No jest paru ekstraklasowiczów i jest parę właśnie takich zawodników z zagranicy, z najemników, tak to nazwijmy, więc na pewno zespół, nie chcę powiedzieć, że jakiś bardzo, no kurczę, no taki średniak ligowy na ten moment, który na pewno chciałby powalczyć o baraże. Jeśli chodzi o meczek, jak to wyglądało, no Górnik Łęczna, no różnie, no ostatnio przegrali z Głogowem, remisowali z Zagłębiem, wygrali ze Skrą, ale ze Skrą no to raczej większość wygrywa. Przegrali z Podbeskidziem, wygrali z GKS-em Tychy, zremisowali z Niecieczą, zremisowali z GKS-em Katowice, przegrali z ŁKS-em, wygrali z Odrą Opole, ale no jest dużo remisów, jest dużo też porażek, co wpływa, że to no, też jak prześledzimy historię meczów Wisły Kraków, to też tam nie jest za różowo, ale jednak ten początek Wisły Kraków był naprawdę, naprawdę dobry, mówię o początku sezonu, co powoduje, że tych punktów mamy po prostu więcej. A co na ten temat, co o tym spotkaniu sądzą chłopaki z kanału Okiem Wiślaków?
Siemka, z tej strony Tobi, czyli jedna druga kanału Okiem Wiślaków. Witam Was bardzo serdecznie. Sebastian poprosił mnie o komentarz do zapowiedzi meczu z Górnikiem Łęczna, więc nie będziemy się jakoś rozwodzić. No, 5 minutek wysłuchacie mnie, to co mam do powiedzenia. Nastroje dużo lepsze niż przed tygodniem, dwoma tygodniami po chociażby meczu z Podbeskidziem. No myślę, że podobne troszeczkę do tych nastrojów po wygranym meczu z Puszczą, nie po Umice Pokarnych. Chociaż tam to zwycięstwo w Sosnowcu jednak było lepsze. Było lepsze, bo z Puszczą zagraliśmy dobrą dogrywkę, ale przepaściliśmy to sobie niesamowicie, bo graliśmy przecież 11 na 9 i nie powinno to tak wyglądać, ale mniejsza. W Sosnowcu wyglądało to o wiele lepiej. Fajna postawa, chociażby Dawida Szota, zaskoczył mnie ten piłkarz i potrafi w ogóle tak grać. Nie było to mecz jakiś nie wiadomo jaki, ale na pewno trzeba docenić, bo nie spodziewałem się, że jeszcze ten piłkarz będzie w stanie jakiś dobry mecz zagrać, że już to jest wypożyczenie konieczne, czy po prostu się pożegnać z nim w niedługim czasie, a tymczasem daję jeszcze jakieś nadzieję, że może coś z tego będzie, ale nie przywiązujmy się za bardzo, wiem, tylko jeden mecz to nic nie znaczy, dajmy mu jeszcze się wykazać, jeżeli zagra kilka takich dobrych, to można już coś mówić o tym, że to piłkarz, który powinien grać na tej pozycji. Tymczasem tam powinien grać moim zdaniem Jaroch, Wachowiak na lewej stronie. Fernandez świetny, tu nie ma co się rozwodzić, to jest nasza gwiazda i co, no piłkarz, który zawsze sobie radzi i bez niego to nie wiem, co my zrobimy, więc jak najszybsze przedłużenie jeszcze kontraktu z nim, bo jak wiemy, przedłużyliśmy z nim o rok, z tego co kojarzę przynajmniej, więc powinniśmy jeszcze nad tym pomyśleć za niedługo, bo w zimie to już będzie pół roku do końca tego kontraktu, więc będzie trzeba myśleć nad tym, by znowu gdzieś o rok <clears throat> go przedłużyć. No będzie ciężko, ale za tego piłkarza dałbym absolutnie każdą złotówkę, każde euro, a tym bardziej poświęciłbym nawet jakichś piłkarzy, szczerze mówiąc, ale już jakich to zobaczymy, bo pewnie jacyś się pożegnają, ale no spokojnie, na razie mamy jeszcze 3 mecze, Łęczna, Sandecja, no i oczywiście jeszcze z Motorem Lublin, więc poczekajmy. Fajna też postawa chociażby Rodado ostatnio. Dobrze się rozumie, widać z Fernandezem, bo już to drugi mecz rzędu, w którym właśnie tak to wygląda. No nie, przepraszam, drugi mecz, bo no z tym Podbeskidziem to wyglądało, tak teraz sobie przypominam, to ten Rodado, no nie wyglądał tragicznie, ale <clears throat> no nie był to jakiś taki dobry mecz jak na pewno poprzedni ten z Puszczą. To się zgodzimy, myślę. Mniejsza, na pewno ten piłkarz z Fernandezem tworzą bardzo dobry duet w ataku i w ogóle to bym tak gdzieś ułożył, że tam się będą wymieniać raz ten na raz ten, będą się tak tą pozycją 9, 10, czy po prostu dwójka w ataku. Wygląda to dobrze i niech tak to zostanie, bo ta współpraca idzie w dobrą stronę. Martwi troszeczkę postawa Kacpra Dudy, bo no nie grał ostatnio dużo, bo tam wszedł z ławki, ale czy nawet nie wszedł, już nie pamiętam, czy on wszedł. W każdym razie nie wyróżnił się też jakoś bardzo. Na pewno piłkarz, który ma jeszcze coś do udowodnienia, mimo tego, że grał dobrze i był jednym z najlepszych Wiślaków, dalej jest jednym z najlepszych w sezonie, to te dwa ostatnie, nawet i trzy mecze nie można do udanych zaliczyć. Ostatni nawet miesiąc to nie jest Kacper Duda, z jakiego go pamiętamy. Liczb mu brakowało zawsze, ale ta postawa niestety martwi. No miejmy nadzieję, że jednak się odnajdzie, bo ja Balty w środku pola nie chcę absolutnie widzieć, mimo tego, że on tą stratę, znaczy to sprowokował tą stratę na 1-1, to No postawa przy bramce na 1-0 przy Pawłowskiego, no to było coś absolutnie fatalnego. Dobrze, no tak w skrócie o tym, bo ja nie miałem też okazji u siebie na Okiem Wiślaków, nie było mnie po meczu czy przed też, żeby mówić o tym meczu. To tak krótko, co też myślę o tym i co współpracę i różne postawy zawodników. Na pewno jeśli chodzi o Górnik Łęczna, no zespół, który raczej sobie po spadku z Ekstraklasy nie radzi dobrze, nawet punkta na mecz nie mają. My też nie radzimy sobie tak, jakbyśmy chcieli, ale na pewno troszeczkę lepiej jednak od Łęcznej. Potencjał większy i tak dalej, wiem. Ale ta kadra Łęcznej też nie wygląda jakoś tragicznie. Mają chociażby no, Sobola, wiadomo. Jego się będę bardzo obawiał, jeśli chodzi o mecz z nami. Ciekawe, czy wyjdzie, czy w ogóle ma zapis w kontrakcie, czy może grać z nami. To się dowiemy niedługo już właśnie. No, chociażby taki młodzi zawodnicy, dużo jest młodych zawodników takich, którzy mają tam do 20 lat, czy do 25 nawet podchodzi. Jest kilku starszych, ale na pewno są też tacy zawodnicy, znaczy młodzi, no tacy nie jacyś starzy bym powiedział, ta kadra jakaś się bardzo stara nie jest, kilku fajnych postaci mają doświadczonych, jak chociażby Zbozień, jak Gąska, którego no, jakoś tam można wyróżnić, czy Lewkota, Sobola, Podlińskiego. Ale mimo wszystko, to jest zespół, który absolutnie będzie walczył moim zdaniem o utrzymanie. To jest zespół, z którym musimy wygrać. Remis będzie czy kompromitacją, może nie wiem, ale na pewno będzie ogromnym wstydem, bo no nie radzi sobie ten zespół i w skrócie musimy go wygrać, żebyśmy jeszcze się liczyli jakkolwiek o tą szóstkę. Moim zdaniem musimy udowodnić, że ta postawa Sosnowcu to nie był przypadek i no i udowodnić, że potrafimy tak grać, bo mi się ten mecz w Sosnowcu, ta druga połowa bardzo podobała. Jakieś tam błędy były, ale wiadomo, w ofensywie to wyglądało dobrze, mogliśmy nawet więcej bramek strzelić, gdyby Młyński wykorzystał swoją sytuację, czy też ten strzał Fernandeza tam jeden był i inne sytuacje. Mogło to inaczej potoczyć. Łęczna też miała, Sosnowiec też miał swoje sytuacje, jak wiadomo. W składzie nie chciałbym w ogóle widzieć Baltę, jaki skład będziemy przewidywać, to już zapraszam do nas, do kanału Okiem Wiślaków. Nie wiem, kiedy ta zapowiedź ląduje. U nas będzie w czwartek o 19:00. Też będzie ciekawy gość, więc zapraszamy serdecznie. Pozwolę się zareklamować, ale myślę, że Sebastian nie będzie miał nic przeciwko. No i generalnie, jeśli chodzi o ten skład, tak jak mówię, nie spodziewam się jakiejś rewolucji, nie chciałbym tylko widzieć Balty w składzie. Jeżeli będzie też Dawid Szot na przykład, a Jarok zagra na stronie lewej, też się nie obrażę, chciałbym zobaczyć tego Dawida Szota w drugim meczu z rzędu, ale ja bym chciał widzieć Wachowiaka osobiście, A dalej nie będę zdradzał, myślę, że też jakiejś wielkiej rewolucji nie będzie i jaki skład wyjdzie, to wyjdzie, ale tak jak mówię, raczej nie chciałbym tego jednego piłkarza, którym wcześniej wspomniałem, widzieć. Na bramce też, jeżeli jaki będzie bramkarz, to się nie boję. No boję się tylko w tym meczu na pewno, jeśli chodzi o Łęczną Sobola. Ostatnio, no czy w formie, na pewno 5 bramek Krykuna też, to jest zawodnik, czy Gąska, Krykun, Gąska to są zawodnicy, no, na których uwagę jednak trzeba zwrócić. No i trzeba mieć to na uwadze, że Łęczna też te bramki traci, że to jest jedna z gorszych drużyn w tej lidze nawet. To jest jedna z 6 drużyn, która nie ma 20 punktów w tej lidze. Ta liga jest bardzo wyrównana, ale no tak jak mówię, zespół, który jeszcze niedawno tak w sumie to był jeden z ostatnich zespołów, no nie wiem czy nie byli w tym sezonie chyba na ostatnim czy przedostatnim miejscu. Źle bardzo zaczęli, no i później to się gdzieś tam ciągnie za nimi. Jak będzie, zobaczymy. Ja w tym meczu przewiduję generalnie 2-0 dla Wisły. Myślę, że w tym meczu będziemy w stanie czyste konto utrzymać, że w końcu zagramy też w defensywie dobrze, nie tylko tak jak w ostatnich meczach ofensywie, bo w ofensywie raczej te 2-3 mecze z rzędu były dobre, to już należy jakiś plus postawić przy Sobolewskim, bo gdzieś tam poprawę widać. I oby tak dalej. 2-0, myślę, że strzeli Fernandez, bo kto by inny. No a drugą bramkę myślę, że Rodado, że ta dwójka po prostu strzeli, że Rodado w końcu też lidze strzeli, bo ostatnio nieźle wygląda, ale dobrze się współpracuje mu z Fernandezem, ale brakuje mu liczb, asysty ma, ale bramek nie ma, więc fajnie jakby to dołożył oprócz tego Pucharu Polski. 2-0. Liczę na... Jestem dobrej myśli, bo w końcu to zaczyna wyglądać. I tyle chyba, myślę.
Witam wszystkich serdecznie. Już jutro Wisła Kraków zagra swoje ostatnie spotkanie domowe w tym roku. Fortuna pierwszej lidze podejmą Górnik Łęczna i na pewno Biała Gwiazda w tym spotkaniu jest faworytem. Górnik Łęczna, który ostatnio przegrał z Chrobrym Głogów, który wcześniej zremisował z Zagłębiem Sosnowiec na wyjeździe, ale grając przez większość spotkania z przewagą, no raczej faworytem w tym meczu nie będzie. Będzie to drużyna, która raczej będzie starała się bronić i Wisła Kraków będzie taką stroną dominującą. Wisła jest również wyżej w tabeli, Górnik Łęczna pomimo słabego początku później jakoś wykaraskał się z tej dolnej strefy, no ale po ostatnich dwóch nie najlepszych spotkaniach dalej są dosyć nisko, za to Wisła Kraków będzie chciała zaatakować tą strefę barażową, która będzie gwarantowała grę o awans do Ekstraklasy już po zakończeniu sezonu. Niemniej jednak Radosław Sobolewski, tak jak wspominał przed tygodniem na konferencji prasowej, no po prostu już przed tą przerwą zimową chce ten cel osiągnąć, no i później piąć się stopniowo w górę i wydaje mi się, że to spotkanie po prostu ku temu zrealizowania tego celu Radosława Sobolewskiego po prostu przybliży. No bo Wisła Kraków na papierze wygląda zdecydowanie lepiej, jeżeli chodzi o Górnik Łęczna. Nie ma tam jakichś niesamowitych postaci, nie ma tam gwiazd. Wiśle Kraków za to jednak troszeczkę lepiej się to prezentuje. Jest Fernandez, który ostatnio jest w świetnej formie, jest Angel Rodado, po kontuzji wracają chociażby Mikael Pereira czy Michał Żyro, który już w poprzednim spotkaniu wystąpił. Również po tej pauzie spowodowanej kartkami wracają Moltenis oraz Łasicki, także ten blok defensywny będzie jeszcze szczelniejszy niż w tym poprzednim spotkaniu z Puszczą, przepraszam, nie z Puszczą Niepołomice, jeszcze po tym meczu Pucharu Polski tak troszeczkę emocje pozostały, no ale po tym ostatnim spotkaniu z Zagłębiem Sosnowiec ta defensywa będzie wyglądała jeszcze, jeszcze solidniej. Morale w zespole są bardzo dobre i też fajnie byłoby zakończyć tą rundę, ten rok zwycięstwem właśnie w tym ostatnim spotkaniu przy Reymonta. W poprzednim roku udało się wygrać z Termalicą, no oby historia nie potoczyła się na wiosnę tak jak w poprzednim sezonie, oby Wisła Kraków awansowała z powrotem do Ekstraklasy, no ale w tym spotkaniu po prostu jest zdecydowanym faworytem i wydaje mi się, że tutaj Wisła bez problemu wygra. Fajnie by było zachować przede wszystkim czyste konto, bo to przychodzi z trudem ostatnio piłkarzom Wisły Kraków. Był oczywiście remis 0-0 z Termalicą, ale poza tym raczej Wisła bramki traci, także fajnie byłoby temu zapobiec, aby Kamil Broda, czy też być może Mikołaj Biegański zachowali czyste konto. Wydaje mi się, że mimo wszystko wystąpi Kamil Broda, ale dużego znaczenia to nie będzie miało. Mam wrażenie, że przy tym wzmocnionym już bloku defensywnym ta drużyna, jaką jest Górnik Łęczna, po prostu nie stworzy sobie zbyt wielu sytuacji i Wisła Kraków to spotkanie pewnie wygra. Jeżeli miałbym obstawiać wynik, wydaje mi się, że będzie to takie spokojne 2-0. No i drużyna Radosława Sobolewskiego wygra kolejne spotkanie z rzędu. Także takie są moje predykcje, takie są moje oczekiwania. Liczę na to, że Wisła Kraków po prostu ten mecz zdominuje, że Górnik Łęczna nie będzie miał nic do powiedzenia i moim zdaniem jest to bardzo prawdopodobne. Oby tak było, oby Wisła Kraków wygrała i przesunęła się troszeczkę w tabeli. No bo trzeba gonić te drużyny z przodu, do lidera strata jest spora, no a przecież fajnie byłoby bezpośrednio awansować do Ekstraklasy. Także tyle ode mnie, dziękuję serdecznie za zaproszenie, no i do zobaczenia kolejnym razem.
Dziękuję Wam za wypowiedź. Dziękuję Wam bardzo za wypowiedź trafne. Tobi oczywiście, ja zawsze powtarzam, Zawsze się rozgaduje, ale to jest jego też urok. Maciek zawsze wszystko w bardzo skondensowany sposób, także mam nadzieję, że ich wypowiedzi Wam się spodobały. A co ja sądzę jeszcze tak o sytuacji Wisły Kraków na ten mecz? Sytuacja kadrowa jest niezła, jest niezła. Nawet ostatnio pojawiły się informacje przecież, że Kuba Błaszczykowski jest bardzo bliski powrotu, więc jest to na pewno informacja ciekawa, jest to informacja fajna, ale też trzeba brać to z dużą dozą dystansu. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że przy tylu kontuzjach, jakie już ma Jakub Błaszczykowski, jakie miał Jakub Błaszczykowski i wciąż ma, to ten powrót może być bardzo bolesny dla niego, tym bardziej i bardzo też trudny i jakby to jak on będzie też wyglądał na początku, może naprawdę chodzi bardziej chyba o to, żeby się jakoś godnie pożegnać z kibicami. Tak mi się wydaje, że Kuba Błaszczykowski ma taki plan i bardzo chciał jak najszybciej wyzdrowieć. No oby ten powrót był już dobry i był taki, żeby faktycznie no, nic mu się już nie stało, żeby znowu w szpitalu nie wylądował, bo tu nie o to chodzi, żeby on też cierpiał tak na siłę. Także tutaj no miejmy nadzieję, że ten powrót jest bliski faktycznie i tutaj będzie tylko lepiej, jeśli chodzi o zdrowie Jakuba Błaszczykowskiego. Ale wraca Łasicki, Włosa Moltenis, co nie jest akurat dobrą informacją, ale w każdym razie no ta kadra będzie naprawdę dobra i tutaj Wisła Kraków jak najbardziej przystępuje do tego spotkania w dobrej sytuacji kadrowej po prostu. I Wisła musi zrobić wszystko, by w tym meczu wygrać, by też jakoś specjalnie sobie sprawy nie utrudnić. No oczywiście boję się tej drugiej linii, jak ona będzie wyglądała, bo ona niestety w wielu spotkaniach funkcjonowała jak funkcjonowała i tutaj to też będzie klucz i kluczem będzie skuteczność, to co zawsze powtarzam. Nie da się wygrać spotkania nie będąc skutecznym. Czy w pierwszej lidze, czy w Ekstraklasie, tylko tutaj to jest jeszcze nadto widoczne. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję Wam za tą zapowiedź. Mam nadzieję, że wygramy i tym samym miło się pożegnamy z naszym stadionem, oczywiście na pewien okres czasu. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia, piona.